Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Polski Związek Warcabowy we współpracy z Mazowieckim Samorządowym Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Urzędem Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego realizuje projekt Warcaby w mazowieckiej szkole. Dzięki niemu każdego roku warcaby pojawiają się w kolejnych nawet stu pięćdziesięciu szkołach na Mazowszu. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku około ośmiuset nauczycieli będzie już zaopatrzonych w niezbędny sprzęt, materiały i wiedzę, a tym samym przygotowanych do nauczania warcabów w swoich placówkach. Warcaby, choć często niedoceniane, są niesłychanie rozwojową grą, a właściwie sportem. O korzyściach z nauki gry w warcaby i dlaczego warto uprawiać tę dyscyplinę rozmawiam z nauczycielami podczas szkoleń w ramach projektu.
No to powiedzmy sobie razem zbiorczo, jakie są korzyści gry w warcaby i dlaczego warto. Lecimy po kolei. Koncentracja, dobra, po kolei, krótko omówimy. Trzeba być bardzo skoncentrowanym, to chyba nie podlega dyskusji, żeby prawidłowo wykonać ten cały proces decyzyjny, całe obliczanie, tak? Czy jest coś takiego jak idealna cisza? Na... Raczej nie. I na sali gry, gdzie macie dziesiątki osób, czasami setki, chodzą zegary, ludzie uderzają zegary, dźwięk robionych ruchów, szurnięcie krzesła, ktoś kaszlnie, ktoś kichnie. Trzeba umieć się skoncentrować niezależnie od bodźców, tak? Ostatnio jeden z moich podopiecznych mówi, że przegrał partię, bo jego przeciwnik smarkał cały czas i z zakatarzonym nosem i ten nie mógł się skupić. No i przez to przegrał partię. Nie wiem, czy to jest wymówka kolejna, bo już...
Nie wiedział, które pionki dotykał po prostu.
Na przykład.
Skupił się.
Unikał kataru, tak, musiał się dezynfekować po każdym.
Nie wiedział, które może zbić.
Ale nie ma czegoś takiego jak oczywiście cisza absolutna, trzeba umieć się skoncentrować. Jako przykład wam powiem, że jak w dwa tysiące drugim roku w Petersburgu grałem baraż o medal Mistrzostw Europy z Rosjaninem miejscowym, który miał dalej do tego miasta, był z Jakucji niż ja z, z Polski, to gram baraż, partia tam trwała jedna około siedmiu do dziesięciu minut, kończę partię i byłem tak skoncentrowany jako dwunasto-trzynastolatek, że nie zauważyłem, że obok mnie stało czterdzieści pięćdziesiąt osób, które oglądały tę partię. Nie zobaczyłem nawet jednej w czasie całej partii. Bo cały czas do końca byłem skoncentrowany i oczywiście te partie turniejowe gra się z zegarem. Mamy skończoną pulę czasu na podjęcie wszystkich decyzji w trakcie partii. Jeżeli mi zostaje kilkanaście sekund, to nie jest tak, że ja zestresowany rzucam pionkami i robię pierwszy lepszy ruch, jak ja czytając wam, mówiąc nad wami raz, dwa, trzy ruch przed chwilą. To jest coś, do czego się przyzwyczajacie. Ta sytuacja, kiedy macie skończony krótki czas. I w pewnym momencie maksymalnie możliwie dobrze to wykorzystujecie, żeby znaleźć najlepszy możliwy ruch, podjąć najlepszą możliwą decyzję, mimo krótkiego czasu, który wam został. Koncentracja, co jeszcze?
Integracja.
Tutaj mamy, tutaj mamy już trochę od pana Michała, jak dobrze pamiętam, interpersonalną korzyść, tak?
Poznawanie się.
Czy warcaby mogą być czynnikiem, narzędziem integrującym? Oczywiście, że tak. Jeżeli słyszeliście Państwo o takim projekcie, to realizowaliśmy go z M S C D N-em w ramach maków, czyli Mazowieckich Klubów Integracyjnych. Po tym jak wybuchła wojna w Ukrainie i dużo tej, tej dzieci, młodzieży ukraińskiej trafiło do polskich szkół, na początku wiadomo, integracja bardzo mocno postępowała, ale czasem zaczęły jak zawsze się tworzyć grupki. No i szukaliśmy sposobu na to, żeby jednak młodzież ze sobą integrować. I warcaby są świetnym narzędziem integracyjnym, dlatego że są po pierwsze tłumaczem języka, bo macie międzynarodowy język w postaci zasad gry. To już łączy i doprowadza do interakcji ludzi, tak? Kolejna sprawa jest taka, że macie narzędzie, które jest nośnikiem relacji. Bo jeżeli gracie w warcaby, to macie wspólny temat, macie możliwość zapytania o wynik, co zrobił kolega, koleżanka, które, które miejsce zajmujesz, gdzie jesteś w tabeli, tak? Z kim grasz w następnej rundzie i potem idzie w inne tematy. I wokół tego nośnika wspólnego zainteresowania, dlaczego media społecznościowe odnoszą takie sukcesy? Bo łączą ludzi, którzy lubią jedną wspólną rzecz. Mają coś wspólnego, tak? Fanpage jakiegoś tam produktu, ileś tam ludzi lubi to, macie coś wspólnego z kimś i dzięki temu się czujecie trochę bardziej bliżej w relacji z tą osobą, tak? Świetnie, integrują. Co jeszcze?
Rozwijanie logicznego myślenia.
Czym jest logika? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. No bo powiemy ładnie, że szachy i warcaby to są gry logiczne, tak? Okej, ale dlaczego? Co to jest logika?
Umiejętność zachowania się w określonej sytuacji.
Że coś jest logiczne, to znaczy najczęściej, że mamy do czynienia z tym tokiem przyczynowo-skutkowym. Coś wynika z czegoś, tak? Mamy jakąś bazę, bazę wiedzy, do której się odwołujemy i na podstawie której potrafimy podjąć decyzję. Czyli jeżeli widzę, że moja pozycja na przykład jest pozbawiona tych kolumn, struktur, o których tak ładnie mówiliście, to znaczy, że mogę ją poprawić, budując struktury, tak? Podejmuję logiczną decyzję do osiągnięcia celu. Krok po kroku robię coś, co rozumiem. Tak? To jest element logiki w warcabach. I oczywiście ja jestem wielkim zwolennikiem logiki w całym życiu, bo uważam, że wiele rzeczy polega na tym, że coś wynika z czegoś. Warto być dobrym człowiekiem, bo karma wraca i tak dalej, i tak dalej, tak? Coś dla czegoś. I to wykorzystują warcaby. Co jeszcze?
Jeszcze jest rozwijanie spostrzegania wzrokowego. Nasz wzrok musi tak pracować, że naprawdę powiem panu, że
Wyobraźni.
Dobra, po kolei. Wzrok, że pracuje. Tutaj jeszcze jest ta motoryka mała, jeżeli chodzi już o samą grę, tak? Nie podlega chyba dyskusji, nie trzeba tego przesadnie komentować. Ale jak byliśmy przy logice, to może pociągnijmy jeszcze jeden temat. Czy warcaby mogą rozwijać inteligencję? No to znowu nie ma łatwo. Zdefiniujmy sobie, czym jest inteligencja.
Umiejętność przewidywania.
Umiejętność przewidywania, tak? Okej.
Zachowania się w nowej sytuacji.
Mhm. Zachowanie się w danej sytuacji, to jeszcze bardziej mi się podoba.
Każda sytuacja, gdzie gramy, no to jest nowa, niepowtarzalna.
Pięknie, pięknie, pięknie. I to, co pani właśnie ujmuje, bardzo, bardzo sprawnie prowadzi do mojej ulubionej definicji inteligencji, która zawiera dwa słowa, którą usłyszałem. Ja to zasłyszałem od profesora Andrzeja Dragana, on to chyba też powielał. I to świetnie też tłumaczy temat sztucznej inteligencji, bo czym jest sztuczna inteligencja? I ta definicja brzmi, że inteligencja to znajdowanie analogii. I to moim zdaniem przepiękna definicja, która wpasowuje się w wiele różnych dziedzin i branż naszego życia. Na przykład, kiedy udamy się w stronę artystyczną, idziemy do jakiegoś muzeum, widzimy obraz, który w jakiś sposób oddziałuje na naszą wrażliwość. Dlaczego? Bo artysta na przykład uchwycił jakąś rzecz, czynność, jako metaforę czegoś, co na tę naszą wrażliwość działa. Czyli dostrzegł coś i pokazał i ujął to w taki sposób, że my czujemy analogię do jakiegoś innego tematu albo rozumiemy to, co chciał przekazać, tak? Znalazł analogię, której my nie znaleźliśmy. Dalej, czytamy wiersz i widzimy jakieś piękne porównanie. I znowu artysta, w tym wypadku poeta, znalazł porównanie czegoś codziennego, prozaicznego w czymś, co widzimy, ale my tego porównania nie dostrzegliśmy, a ono trafiło do naszej wrażliwości. To jest inteligencja. Może być inteligencją emocjonalną, może być taką, którą możemy wykorzystywać przy grze. I w warcabach znajdowanie analogii ma piękny sposób wykorzystania, właśnie tak jak pani powiedziała. Czyli nie jesteśmy w stanie się przygotować na wszystkie sytuacje w życiu. To jest niemożliwe. Nie jesteśmy w stanie się zabezpieczyć przed wszystkim. Nie jesteśmy w stanie się wyuczyć warcabów, które mają dziesięć do potęgi siedemdziesiątej ósmej możliwości, czyli więcej niż atomów w widzialnym wszechświecie, bo to jest fizycznie niemożliwe. Ale możemy się przygotować o tyle, że przerobimy dużo różnych schematów, kombinacji, możliwości, idei, możliwie dużo, zbudujemy sobie ten bank wiedzy i będziemy z niego potrafili korzystać, znajdując rozwiązanie innego problemu, którego jeszcze do tej pory nie widzieliśmy, z którym się jeszcze do tej pory nie starliśmy. I sztuczna inteligencja to jest nic innego, jak właśnie umiejętność znajdywania rozwiązań na podstawie już rozwiązanych problemów dotyczących teraz nowych, wcześniej niestwierdzonych w tej bazie problemów, tak? Wykorzystując analogię. To nie jest taki brute force, to nie jest taka metoda, że ja łopatologicznie sprawdzam wszystkie możliwości, jak algorytm i w ten sposób znajduję najlepsze, Tylko to jest znajdowanie rozwiązań nowych problemów na podstawie zbioru rozwiązań starych. Zgadzamy się z tym, czy ktoś ma jakieś inne podejście? To jest inteligencja, tak? Czyli to nie jest trzaskanie jeden do jednego, tylko szukanie analogii, znajdowanie analogii. Bardzo mi się to podoba i w warcabach świetnie się ta inteligencja rozwija. Jakie jeszcze korzyści?
Rozwijanie odporności emocjonalnej.
Że są emocje, to wiemy.
Opanować, nauczyć się opanowywać, tak?
Zarządzanie emocjami to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy w życiu. Bardzo trudno to opanować. Wszyscy w jakiś sposób się z tym borykamy, wszyscy w jakiś sposób potrzebujemy ujścia emocji, ale nie jesteśmy w stanie płakać tak samo po pierwszej, dziesiątej, pięćdziesiątej, setnej porażce, jeżeli jeszcze się nie poddaliśmy i dalej gramy, tak? Nawet takie negatywne emocje mogą nam trochę spowszednieć. I czy warto w takim razie się wystawiać na porażkę, czy warto jej unikać? Wiem, że się dużo w szkołach mówiło o bezstresowym wychowaniu, wiem, że teraz się jednak od tego odchodzi, ale chyba jednak odwlekanie porażki, unikanie jej za wszelką cenę, zgodzimy się, że w większości nie prowadzi do niczego dobrego.
Zmienię nawyk.
Bo w pewnym momencie, kiedy porażka przyjdzie, to będzie bolała o wiele bardziej, a jeżeli nie przyjdzie, to z obawy przed nią przestaniemy podejmować decyzje. Przestaniemy w ogóle wystawiać się na możliwość porażki, a przez to będziemy zachowawczy i wiele razy nie doznamy tej porażki może bez, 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 bezpośrednio, ale, ale w taki albo inny sposób.
Ja pana zapraszam na z rodzicami. Chętnie bym posłuchał, jak co rodzice mają tego do powiedzenia.
A co, oni chcą bezstresowo chować dzieci?
Właśnie, bezstresowo człowiek, bo jakby nie było porażek.
Każde, każda osoba, już nie każde dziecko, ale każda osoba prędzej czy później musi podejmować decyzje jakieś w życiu. I musi w taki albo inny sposób umieć borykać się z konsekwencjami swoich decyzji. No tego nie da się uniknąć. Ka- życie to jest nieskończone pasmo decyzji, które trzeba podejmować. Moim zdaniem, wiadomo, że to wy jesteście pedagogami, jesteście specjalistami w tym, w tej kwestii, natomiast moim zdaniem wiem, jak z perspektywy mojej w życiu pomagało mi to, że ja tych decyzji podejmować się uczyłem od małego, w trudnych warunkach, często prowadzących do poważnych konsekwencji. Każda psychika jest inna, ale ja wiem, że mi to dużo dało, jeżeli chodzi o takie hartowanie, umiejętność podejmowania decyzji później. Bardzo dużo w tym, w tym zakresie dziękuję, zawdzięczam warcabom. Oczywiście nie wszyscy będą to znosili tak samo, ale no moim zdaniem nie da się uniknąć podejmowania decyzji. To też jest kolejna korzyść, jeżeli chodzi o warcaby, tak? To, że uczą podejmowania decyzji. Bo jeżeli gracie na turnieju partię, macie zegar, macie ten określony czas na podjęcie decyzji, nie podejmiecie decyzji, to przegrywacie partię, bo wam się skończył czas. Musicie ją podjąć, a jak już podjęliście, to musicie zrozumieć i zaakceptować to, że ciężar odpowiedzialności za tę decyzję jest na was, a nie na kimś innym. Tylko wy podjęliście tę decyzję. I to kolejna rzecz, której moim zdaniem warto dzieci uczyć. Jakie jeszcze korzyści?
Wyobraźnia.
To chyba nie wyobraźni.
Czy potrzebna jest dobra wyobraźnia do gry w warcaby? Czy sztuką jest zrobić ruch i po nim widzieć, że to, co zrobiliśmy, jest złe? Czy sztuką jest to zauważyć przed ruchem? A w większości widzieliście dobre ruchy albo złe dopiero po ich wykonaniu. Musicie nauczyć się wyobrazić sobie sytuację na warcabnicy za ruch, za dwa, za trzy, a w miarę możliwości za kilkanaście albo za kilkadziesiąt i wyobrazić to sobie precyzyjnie. Do tego oczywiście potrzeba pracy i treningu. Ale jest to możliwe, bo pamiętacie pierwszy raz, kiedy uczyliście się, nie wiem, obsługi jakiegoś narzędzia, pierwszy raz jeździliście na rowerze, pierwszy raz jeździliście samochodem, cokolwiek robiliście pierwszy raz, pierwszy raz na komputerze, na jakimś nowym urządzeniu. Pierwszym razem zawsze było trudno, prawda? A z czasem było coraz łatwiej. Zgadza się? Dlaczego tak się dzieje?
Doświadczenie. Doświadczenie.
A dlaczego to doświadczenie nam pomaga? Jak pracuje nasz umysł wtedy? Co nam robi, żeby pomóc?
Pamiętuję i
Umysł zapamiętuje. Nasz umysł generalnie to jest ogromna liczba różnych sieci neuronowych, połączeń neuronowych, tak? I mózg jest na tyle zdolnym, zdolnym e, narządem, który potrafi wypracowywać sobie te skróty dla czynności powtarzalnych, tak? Przystosowuje nas, słucham? Tworzyć nawet nowe. Czyli jeżeli widzi, że my dane narzędzie, daną rzecz wykonujemy powtarzalnie, dane narzędzie wykorzystujemy któryś tam raz, to jest w stanie nam pomóc właśnie tworząc nowe połączenia neuronowe, nowe skróty. I w ten sposób możemy dojść do prostego stwierdzenia, że praktyka czyni mistrza, bo dzięki temu ćwiczymy nasz umysł, ćwiczymy nas, nasz mózg, ćwiczymy cały nasz układ nerwowy. Był taki trener, jest wybitny tenisa, Muratoglu się nazywa, on mówi, że każdy zawodnik może być wybitnym tenisistą i mieć bardzo dobry forehand na przykład, czyli uderzenie zewnętrzną stroną rakiety. Co trzeba zrobić? Trzeba wyjść na kort i odbić piłkę ile razy? Milion. Proste. Było mówione o tym, że możecie być specjalistą, specjalistką w każdej dziedzinie, której poświęcicie tylko bagatela dziesięć tysięcy godzin. Tak? Bo praktyka czyni mistrza.
Że rozwijanie jakiejś motywacji do pracy, jak się ma sukcesy, ale jak się nie ma, to
To drugie mi się szczególnie podoba, tak? Czy my potrzebujemy w życiu sukcesów?
Tak.
Trzeba mieć bardzo twardy tyłek, jeżeli tych sukcesów w ogóle się nie dostaje, a cały czas chcemy jakoś działać, tak? Każdy się może zdemotywować i każdy, żeby być zmotywowany, potrzebuje co najmniej tych małych sukcesów. I teraz my, dając dziecku warcaby, dajemy mu dodatkową, dodatkową przestrzeń, dodatkowy przedmiot, nawet jeżeli nie jest autorytetem w matematyce, języku polskim, informatyce, W F-ie i tak dalej. To jest szansa, że może dobrze sobie poradzi w warcaby i będzie autorytetem dla innych dzieci. Nabierze pewności siebie, wygra jedną małą partię i to będzie sukces. Miałem teraz na turnieju w Warszawie dwudziestego czwartego lutego małą dziewczynkę, która <laughs> śmieje się po każdej partii i mówi, proszę pana, ja wszystko przegrywam.
Ale jest uśmiechnięta, ale ja bardzo lubię grać w te warcaby. I ona w końcu wygrała jedną partię. Biegała, szalała, skakała. Ona była bardziej szczęśliwa niż to dziecko, co wygrało wszystkie partie i wygrało cały turniej. To był dla niej ten sukces. I ona tą jedną partią założy się, że żyła jeszcze dwa tygodnie w domu. Tak? To, co dla nas jest małe, czego my nawet nie zauważymy, typu jedno zwycięstwo jakiegoś dziecka przy jednej partii, może być bardzo dużym krokiem dla psychiki tego dziecka. To, czego my nawet nie zauważymy. Tak jak jedno zdanie, które czasami dla nas niewiele znaczy, jak docenimy to dziecko, jak ja przyjadę i powiem pięknie grałeś, pięknie grałaś, jestem pod wrażeniem twojej partii i, i niewiele brakło, a następnym razem wygrasz, a jak wygrasz, to w ogóle super, będziesz kiedyś mistrzem Polski. I, i takie małe zdania wiem, jak budują pewność siebie i jak potem nauczyciele tych dzieci wracają do mnie na szkolenia, bo widzą, jak to, jak to dobrze na te psychiki dzieci wpływa. Jakie jeszcze korzyści?
Zagospodarowanie wolnego czasu.
Jeżeli ktoś ma, to warto. Ale oczywiście tak, no lepiej tak niż, no, nie będę podawał przykładów, no, tysiąca innych rzeczy, tak? Mówiliśmy o tych bodźcach. Dzieci oczywiście jak my, są przebodźcowane w tym czasie. Ja wiem sam po sobie, tak? Siedzę w domu, robię jedną rzecz, mam odpalony jakiś jeden kanał na YouTubie, kogoś słucham, czasami odpalam drugi na telefonie, słucham dwóch rzeczy naraz i robię trzecią. I ja łapię się na tym, to nie jest zdrowe, tak? Ja się sam przebodźcowuję. I potem jadę na turniej, oczywiście na sali turniejowej nie mogę mieć żadnych urządzeń elektronicznych, odkładam wszystko i na pięć godzin jestem skupiony na jednej partii. Mimo tego, że ja zapierdzielam i zasuwam nad liczeniem, kalkulowaniem, to wiecie, jak ja świetnie odpoczywam w tym czasie? Ja wyjeżdżam z turnieju tak niesamowicie zrelaksowany, że abstrahując fakt, że jedna partia tak dobrze przesiedziana, przemyślana, to jest sześćset kalorii spalone dla organizmu. To jest zawsze co, <laughs> argument, który... O! Będę grał, będę grała. <laughs> Przychodzicie na posiłek po takiej naprawdę solidnej partii i człowiek z automatu zjada dwa razy więcej niż normalnie. Tak to działa. Jakie jeszcze korzyści? W większości sobie o nich powiedzieliśmy. Jeszcze oczywiście jest ta pamięć, tak? I pamięć to jest coś, co się trenuje mimowolnie, nie potrzebujecie żadnych technik mnemonicznych, tak? One często uczą jakiegoś sposobu zapamiętywania i tak dalej. Wystarczy grać w warcaby i macie świetny trening pamięci. W pewnym momencie zapamiętujecie różne schematy, różne kontynuacje, różne kombinacje, motywy i tak dalej, tak? I to doprowadza do tego, że jak jesteście na moim poziomie, ale też dużo wcześniej, rok temu zagrałem Mistrzostwa Polski w grze przyspieszonej. W trzy dni zagrałem trzydzieści sześć partii bodajże. W tempie przyspieszonym, czyli one trwały albo w blicu około dziesięć minut, albo w tempie aktywnym około czterdzieści minut. I po turnieju wróciłem do domu, usiadłem do komputera i odtworzyłem z pamięci w warcabach stupolowych siedemnaście najciekawszych partii, które zagrałem tak. Każda partia to jest około sześćdziesiąt ruchów białych i czarnych, czyli sto dwadzieścia. sto dwadzieścia razy siedemnaście tak.
Pamiętam spokojnie większość swoich partii z ostatnich dziesięciu lat. To nie jest tak, że ja pamiętam ruch po ruchu wszystko, ale przy, przypominam sobie otoczenie. Czyli na przykład gdzie siedziałem, na co patrzyłem, takie kluczowe pozycje po drodze i ja w ten sposób mam ruch po ruchu, mniej więcej do jakiego schematu to prowadzi i potrafię to odtworzyć. Gram turniej danego dnia, rozegrałem na przykład taki turniej i zrobiłem z tego materiał na, na, na swoim kanale. Był to jednodniowy turniej, zagrałem siedem partii, oczywiście żadnego zapisu, żadnego rejestrowania. Przyjechałem do domu następnego dnia, zrobiłem materiał z analizami wszystkich siedmiu partii. Co, gdzie, jak. Czy to jest coś trudnego dla mnie? Nie, to się wypracowało automatycznie. Ale to mi pomagało zapamiętywać oczywiście inne rzeczy, nie tylko warcaby. Daty ogarniałem zawsze bez problemu, jakieś nieregularne czasowniki, tam gdzie były pamięciówki, spoko. Różnymi skojarzeniami i tak dalej, zawsze było dla mnie to łatwe. Poza tymi, które sobie wymieniliśmy, które są personalne, interpers- interpersonalne, są jeszcze korzyści sportowe. I z uwagi na to, że warcaby, które w większości też pewnie przez was nie były do tej pory znane jako sport, jako element rywalizacji na takim poziomie chociażby Mistrzostw Polski, Europy, świata, przez to, że nie są tak znane, to konkurencja jest relatywnie mała. I tutaj też macie odrobinę faworyzowanej pozycji, bo będę dokładał wszelkich starań, żeby wam było trudniej. Jeżeli zaczniecie już teraz, to macie lepszy start, bo jest mniejsza konkurencja niż mam nadzieję, że będzie za kilka lat. Bo teraz takie programy jak warcaby w szkole i tak dalej, które zaraz będą eskalowały na kolejne województwa, przyczynią się do tego, że konkurencja będzie większa. A wy macie sport, który jest bardzo tani, który jest bardzo łatwy, jeżeli chodzi o wprowadzenie, bo ma co? Niski próg wejścia. Bardzo szybko, jak mówiłem w filmie, w minutę jesteście w stanie nauczyć się zasad i zacząć grać. Żeby osiągnąć mistrzostwo, całe życie, ale spokojnie, krok po kroku, tak? Jeżeli chodzi o sukcesy sportowe, skoro jest mała rywalizacja, teraz sobie wyobraźcie, jak wiele miecie, macie różnych szans. Mowa o waszych dzieciach oczywiście. W warcaby gramy mistrzostwa różnym tempem. To znaczy, że czasami na partię są dane trzy minuty, czasami siedem, czasami piętnaście, czasami godzina, czasami trzy godziny. Tak? To jest tempo klasyczne, tempo szybkie, tempo błyskawiczne. W każdym z nich dziecko może zdobyć medal Mistrzostw Polski. Są różne kategorie wiekowe, do lat sześciu, ośmiu, dziesięciu, trzynastu, szesnastu, dziewiętnastu, dwudziestu trzech, dwudziestu siedmiu, seniorska. Kolejna szansa. Można grać w swojej i w wyższych kategoriach. Dalej, mamy zawody indywidualne i drużynowe. Kolejne szanse na medale. A jak byłoby tego mało, to jeszcze trzeba wszystko przemnożyć przez dwa, bo macie warcaby sześćdziesięciocztero- i stupolowe. W roku odbywa się około dwustu czterdziestu do pięćdziesięciu turniejów, rozdzielając na różne kategorie oficjalnych Polskiego Związku Warcabowego. Grać może się praktycznie co weekend albo kilka razy w tygodniu.
I teraz nie jest relatywnie trudno, jak w innych dyscyplinach, dostać się do takiej trójki najlepszych zawodników w kraju. A to wam daje awans do kadry narodowej. I takie dzieci dostają powołanie, potem w koszulce z orzełkiem na piersi są reprezentantami kraju, jadą po Europie, jeżdżą po świecie, reprezentują kraj, poznają kultury, poznają języki, poznają swoich rówieśników. Ja zacząłem reprezentować Polskę, odkąd miałem dziesięć albo jedenaście lat. Do dwudziestego roku życia zwiedziłem dwadzieścia krajów dzięki warcabom. Nauczyłem się języka, bo jak miałem jedenaście lat, to usiadłem naprzeciwko Holendra. To były czasy, kiedy jeszcze nie było wielu promocji w Polsce, a wtedy była promocja Coca-Coli, że jak uzbieracie ileś tam etykiet, to dostawaliście dwie szklanki. I mój cel na wakacje to było zbierać to, pić dużo tej coli, fanty czy czego tam i zbierać te etykiety. I patrzę, Holender ma polską butelkę, no ja bym go poprosił o tę etykietę, tylko jak się do niego odezwać, nie? Uczę się tego angielskiego, ale nigdy nie rozmawiałem z nikim. No ale w końcu się wziąłem przed partią, przełamałem, bo mówię, zaraz się runda zaczyna, nie będziemy gadać długo. Poprosiłem go o tę etykietę, on mówi, jasne, spokojnie, ma sprawy, to jak skończymy partię, to chodź do mnie do pokoju, to mam jeszcze z dwadzieścia. Skończyliśmy i pół dnia z nim gadałem. I się otworzyłem, przełamałem, rozmawiałem z innymi dzieciakami i się nauczyłem języka w wieku tam dwunastu trzynastu lat komunikatywnie, tak? Grałem z ludźmi innych religii i dzięki temu poznałem te inne kultury, religie, poznałem świat. Poznałem ich punkty widzenia, tak? Coś, czego może bym nie miał w żaden inny sposób. I zawsze mieliśmy ten nośnik łączący, warcaby. I to nas łączyło i łączy do dzisiaj. Przyjeżdżamy na turniej, oczywiście wszyscy jesteśmy taką, można powiedzieć, jedną wielką rodziną. W dobrym znaczeniu. Dzisiaj mam znajomych po całym świecie, przez jeszcze moją aktywność na rzecz promocji warcabów, co też ludzie doceniają, zapraszają mnie wszędzie. I to jest bardzo fajne. To jest rzecz, którą ogromnie doceniam.
A gdzie są organizowane takie turnieje w Mazowieckim?
Warcaby kropka p l jest kalendarz. Jeżeli chodzi o Mazowieckie, to teraz był w Mińsku Mazowieckim w sobotę. Natomiast w tym roku na przykład najbardziej aktywnym ośrodkiem jest Wielkopolska i tak, w maju tam bodajże czternasty, szesnasty albo coś takiego. Weekendowy jest turniej Mistrzostwa Polski Szkół i U K S-ów. Dzieci grają warcaby sześćdziesięcioczteropolowe, które już możecie wysłać i pojechać na taki weekendowy turniej. Dalej mamy w czerwcu od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego albo tam trzydziestego, tylko są różne turnieje w trakcie, tak? To trzeba ustrzelić coś. Są Mistrzostwa Polski w warcabach klasycznych, właśnie i juniorów, i seniorów w pięknym Bożkowie w Wielkopolsce. To jest letnisko przy jeziorze, zawsze genialna pogoda. Każdy, kto tam jedzie, to chce wracać i się czuje jak na wakacjach, bo to jest taka atmosfera. Też często turnieje są robione w miejscach, które są atrakcyjne turystycznie. I dzięki temu możecie sobie trochę odpocząć, zabierając dzieciaki. One mają kawał wyzwania, jeszcze przy okazji poznają dzieciaki w tym fajnym otoczeniu i potem chcą wracać na te turnieje, bo tak to wszystko się odbywa. Można łączyć oczywiście część turystyczną z częścią sportową jak najbardziej. A no, turnieje odbywają się regularnie. Teraz w sierpniu będzie kilka turniejów w Błoniu pod Warszawą.
Warto śledzić kalendarz i, i tam wszystko się pojawia. Oprócz tego jest dużo turniejów nie Polskiego Związku Warcabowego i mi ciężko to wszystko spamiętać, tak? Ale jest gdzie grać, proszę mi wierzyć. Oprócz tego, że dziecko, które może pojechać na taki turniej międzynarodowy, tak? Na przykład w zeszłym roku jechaliśmy do Tallina, Estonii. Pojechałem z sześćdziesięcioosobową naszą reprezentacją. W tym roku to jest Łotwa, Jełgawa. Będziemy pierwszego dziewiątego sierpnia tam grali. Mistrzostwa Świata i Europy rok wcześniej były w Turcji, Antalya, Izmir albo Kapadocja. Dzieci też pozwiedzały sobie kawałek świata. To, co jest ważne tutaj, to to jest też szansa, to może górnolotnie brzmieć, ale to może być szansa, misja, bo wierzę, że jesteście nauczycielami z misji, bo chyba nie dla pieniędzy. Ja też trochę, <laughs> przepraszam, jeżeli kogoś obraziłem, ja też trochę misji poczucia w tym mam i uważam, że to jest sposób, żeby na przykład niektóre dzieci z gorzej sytuowanych rodzin doprowadzić do sytuacji, w której naprawdę mogą zobaczyć kawałek świata, niskim nakładem otworzyć im drzwi, horyzonty, które, których nigdy by nie miały. A często taki jeden wyjazd międzynarodowy potrafi zmienić całkowicie życie przez to, czego uczy. I kadra Polski, czyli trzy osoby najlepsze z każdej kategorii wiekowej, są dodatkowo objęte programem szkolenia Polskiego Związku Warcabowego i co tydzień mają zdalne szkolenie z najlepszymi trenerami z Polski i ze świata. Na przykład mistrz świata aktualny jest w naszym sztabie szkoleniowym. Trenuje naszych seniorów i juniorów takich starszych. To na to wszystko mamy sponsorów, to wszystko jest pokrywane. I teraz wasza przedsiębiorczość w tym, jaka może być, bo nie musicie być wybitnymi zawodnikami, żeby być dobrymi trenerami i autorytetem dla dzieci, żeby ich prowadzić. O tym rozwinę trochę przy kolejnej rundzie. Powiem, o, o, czym, o czym myślę. Natomiast możecie starać się te dzieci wysyłać na turnieje, bo to nie jest droga sprawa. Licencja zawodnicza kosztuje dwadzieścia pięć złotych dożywotnio. Możecie zakładać kluby, sekcje, możecie starać się wysyłać dzieci na turnieje, na przykład prosząc o wsparcie jakieś finansowe, jeżeli chodzi o turnieje krajowe, samorządu lokalnego, jakichś sponsorów lokalnych. Spokojnie w tym się działacze odnajdują i dzieci chętnie dają, i ludzie dają chętnie pieniądze na dzieci, bo to się dobrze klika, sprzedaje, to jest taka odpowiedzialność społeczna i nie ma większych problemów ze znajdowaniem środków na wyjazdy takich dzieci. To jest, to, to jest jedna sprawa. Dla was to może być fajny sposób, żeby się wyróżnić, że jesteście raz aktywni, że macie sukcesy, apele szkolne, sama szkoła się wyróżnia. Dla was ta innowacja. Dalej, warcaby są przecież wymienione w podstawie programowej. Jest punkt ósmy tam, że uczeń wykorzystuje rozwi- do, do rozwijania zdolności matematycznych warcaby i szachy. Warcaby są na pierwszym miejscu wymienione. Do rozumienia zasad, przestrzegania zasad, kolejny argument, kolejny argument, kolejna korzyść z warcabów. Uczy się też je rozumieć, przestrzegać, ale też przekształcać. Może przekształcać zasady i pobudzać w ten sposób kreatywność.
Przecież ja nikogo nie zastrzelę, jak ktoś swoje zasady wymyśli i zacznie grać w inną grę. Przecież ta plansza i te pionki dają wiele możliwości. Nie tylko warcaby. Więc to wszystko może mówię, brzmieć górnolotnie, ale ja sam wiem na swoim doświadczeniu, jak dużo mi te warcaby dały w życiu, tak? Zawsze się wyróżniałem, zawsze byłem warcabistą, chodziłem do liceum, gdzie byli olimpijczycy z różnych przedmiotów, a przy wejściu do szkoły czyje zdjęcie wisiało moje, bo ja jedyny byłem mistrzem Polski w wieku osiemnastu lat jako najmłodszy. I co z tego, że miałem dorysowane wąsy, kapelusz i tam nie powiem co jeszcze. Wyróżniałem się i raczej miałem z tego tytułu korzyści, tak? Wyższe oceny z W F-u, z zachowania. Dzięki temu, że stałem obok praktycznie reszty, no to potem to się przejawiało na korzyści przy rekrutacjach na studia, ale przy rekrutacjach do pracy również, tak? Przynoszę C V i mam w zainteresowaniach warcaby. Kto o nie nie zapyta, tak? Kto ma w zainteresowaniach warcaby? A ja tu mówię mistrz Polski. No to z czym to się wiąże dla potencjalnego rekrutera? No to jeżeli gra w warcaby, to po pierwsze chyba dobrze liczy, tak? Po drugie pewnie analizuje, po trzecie pewnie umie pracować pod presją czasu, radzi sobie ze stresem. No raczej dobre konotacje, tak? Niż te złe. I przez to zawsze dostawałem pracę, do której się rekrutowałem. Myślę, że też przez to. I za to, jak jestem, za te wszystkie korzyści, które sam na sobie odczułem, wdzięczny warcabom, chcę się im odwdzięczać, mam tę misję, mam nadzieję, że was w jakiś sposób zapalę, że wy będziecie potem zapalać dalej innych. Ja jestem zawsze po to, żeby wam pomóc, was wspierać w działaniu z warcabami. Razem możemy góry przenosić i, i mam nadzieję, że już tak nieraz jeszcze po tym spotkaniu, po tym szkoleniu się spotkamy i będziemy mogli razem wspólnie działać, a możliwości jest naprawdę dużo.
Jeśli chcesz rozpocząć swoją przygodę z warcabami oraz nauczyć się, jak grać i wygrywać w warcaby, to w pierwszym linku w opisie znajdziesz mój kurs Podstaw gry w warcaby stupolowe. Zapraszam i do zobaczenia.